Oh, love, I wanna be with you and make believe with you and live in harmony, harmony, oh love.
Bo nie mam do tego spraw, spokojnie. Mi ten pet shop się podoba, jest ładny. Ale się chciałam zapytać, co to jest. Nie tak z wytworu, że mi się to nie podoba, że mnie oszukali, tylko po prostu wiem, że to jest pet shop, ale mi się wydaje chyba, że to jest stara wersja. <clears throat> Bo jeszcze nigdy takiego nie widziałam. Po pierwsze, nie ma znaku L P S. To już widziałam to dużo, dużo razy w filmach. Yy, na przykład w jakichś pet shopowych, że nie ma nigdzie znaku L P S, na główce nie ma tutaj nigdzie. No i jest tutaj zrobione z gumy ciałko ma. Nie ma z plastiku. Głowę to może mieć z gumy, jak każdy pet shop, ale ciało ma z gumy. No i nie kręci mu się główka. A wszystko ma tam dobrze, tylko nie ma tam tych. No i jeszcze coś. Na tym, na pudełku nie pisało pet shop, tylko pet shop. Co to jest? Nie mam zamiaru ostrzegać, że mnie oszukali, tylko po prostu chcę się zapytać, czy to jest, bo to mnie bardzo ciekawi. Bo fajny pet shop jest, ja to robię jako pet shop, może to nie jest pet shop, ale ja i tak to będę robić jako pet shop, bo to mi się wydaje, że to jest pet shop. Piszcie w komentarzach, co to może być. Czy to jest pet shop, czy coś, czy to jest stara wersja, bo nigdzie nie ma, o, nawet nie ma tego kółeczka na magnes. Chciałam jeszcze powiedzieć. Ma ciało z gumy, nie ma L P S i główka się nie rusza. Mi się wydaje, że to jest stary pet shop. Ale nie mam do tego wątów i tak z niego będę korzystać. To piszcie, subskrybujcie i kciuki w górę, jeśli wam to pomogło. Albo że fajny pet shop. Mm. Pa, pa.